Szanowni Państwo, ja chciałbym, jak to czynię co roku, przede wszystkim podziękować, serdecznie podziękować za tą mszę, za tą tablicę, a właściwie za dwie tablice, bo jest tutaj przecież także ta, która upamiętnia mojego świętej pamięci brata, ale muszę wspomnieć i o trzeciej, o moim przyjacielu, o Przemysławie Gosiewskim, człowieku, który także zginął w katastrofie smoleńskiej i który miał ogromny wkład w to wszystko, co czyniliśmy dla Polski, ale także w to, co czynimy dzisiaj, bo bez niego Prawo i Sprawiedliwość z całą pewnością nie mogłoby zwyciężać, nie mogłoby się zorganizować, nie mogło być tak silne, jak stało się w ciągu lat od chwili swojego powołania. Chciałem podziękować za pamięć. Pamięć jest czymś ogromnie ważnym. Ci, którzy odchodzą, pozostają zwykle w pamięci bliskich. Niektórzy pozostają także w tej pamięci szerszej, publicznej, odnoszącej się do wielu ludzi, tej pamięci, która znajduje wyraz w różnego rodzaju aktach, które w przestrzeni publicznej przypominają o tych, którzy odeszli. I właśnie z tego rodzaju aktami mamy tutaj do czynienia. Są ważne. Są ważne dla najbliższych, są ważne dla wspólnoty. Są ważne dla wspólnoty, która przecież musi zawsze iść dalej, musi trwać, musi budować swoje perspektywy, musi opierać się o wartości. A tymi, którzy te wartości wprowadzają w życie, którzy je w sobie noszą i czynią je praktyczną zasadą swojego działania, są właśnie ludzie. Moja mama była człowiekiem skromnym. Pewnie nie spodziewała się u końca swego życia, że będzie tak pamiętała. Nie spodziewała się tego, że jej pogrzeb przed 4 laty będzie dużym wydarzeniem, że będą ją żegnali kardynałowie, arcybiskupi, biskupi, tysiące ludzi.
Była kimś, kto pokazał w ciągu tych 86 lat, które Bóg jej dał na tym świecie, że w trudnych, bardzo trudnych czasach można żyć uczciwie, można wypełniać swoje obowiązki wobec wspólnoty, wobec ojczyzny, wobec rodziny. Można jakoś się realizować i mimo wszystko można trwać. Powtarzam, w okolicznościach szczególnie trudnych. Kilkanaście dni przed śmiercią, w ostatnich dniach, w których była jeszcze świadoma, powiedziała mi pierwszy raz w życiu, że jej pokolenie, pokolenie II wojny światowej, nie miało szczęścia. Wiedziała wtedy już, że odchodzi. Rzeczywiście temu pokoleniu przyszło przez pół wieku żyć w czasach bardzo, bardzo trudnych. Ale można było i moja mama jest tego przykładem żyć uczciwie. Działać w konspiracji, działać później już po wojnie w Sodalicji Mariańskiej, nie wchodzić w żadne układy z tą władzą, która nie reprezentowała polskich interesów, która została narzucona z zewnątrz, uczciwie uczyć młodzież, uczciwie wykonywać zadania w pracy naukowej, pisać książki, które prawdziwie oddawały to, co miało być w nich opisane. W tym wypadku chodzi o dzieje pewnych pisarzy, ich twórczości, ale także o ich postawę wobec rzeczywistości. I to mimo tego, że byli to pisarze, przynajmniej w jednym wypadku, bardzo przez władzę hołubieni, lubiani, tak można powiedzieć. A prawda o nich nie była najpiękniejsza. I dlatego sądzę, że dobrze się stało, że pamięć jednej z przedstawicielek tego pokolenia, powtarzam, tego pokolenia, które tak bardzo nie miało szczęścia, jest dzisiaj tutaj w Starachowicach tak podtrzymywana. Była jedną z wielu. Jeśli spojrzeć na jej wczesną młodość, to w konspiracji, w której uczestniczyła od 14 roku życia, były jej rówieśniczki w konspiracji męskiej, bo te na poziomie młodzieży były rozdzielone, wielu jej rówieśników, a także kolegów jej o kilka lat starszej siostry, która skądinąd też była w konspiracji. Ci ludzie walczyli, uczestniczyli w akcji Burza.
Jedni zginęli, inni przeżyli i później w ogromnej większości potrafili zachowywać się przyzwoicie. Potrafili dobrze żyć. I mojej mamie przypadło to, że jest jakby w ich imieniu, za nich wszystkich tutaj wspominana, bo powtarzam, była jedną z nich. Była jedną z nich i pamięć o niej jest także pamięcią o tych innych, pamięcią o wszystkich, którzy trwali, którzy walczyli, dzięki którym dzisiaj tu jesteśmy, jesteśmy w wolnej Polsce. Dziękuję bardzo.